Siemano, z tej strony MegaHivision. Jestem dzisiaj na moim nowym woju. Miał być wczoraj no, odcinek, ale niestety nawaliła mi Camtasia i nie mogę przesłać na YouTube wową sieć. No, tak bywa czasami. Tak, co się zmieniło? Że założyłem sobie wojownika. Dobry jest nawet, tak mi się przynajmniej wydaje. Nick z konkursu, który zorganizowałem. No, niektórzy tylko wybrani brali w nim udział, bo inni nie chcieli. <laughs> Nie no, nie. Mogli chcieć, ale ja robię tylko dla wybrańców. Tak to mogę nazwać. No, tak sobie tutaj. A może przejdę się na do Eder, bo tam są gacki. Dużo nawet dają expa. I tutaj E Q na dalszy level, który kupiłem. To jest tak. Tarcza z uma- nieumarłych i pierścień apostaty. Apostaty, tak. Żeby kupić dla aukcji, no to <laughs> opylało się go. Proszę kupić. Teraz jeszcze będę na osiemnasty level zrobił quest. Ale chyba udam się najpierw na gacki, bo tam będzie lepiej mi szło. Dobra, czego to jeszcze raz będę szedł? No to idziemy. Nie będziemy czekać. No dobra. Będę teraz mówił głośniej i chyba sobie włączę Skype'a, bo yy, polski grzyb, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, ma do mnie później dzwonić na Skype'ie, bo mamy jeszcze nagrać film, ale to chyba dopiero jutro zobaczymy, jak się sprawy ułożą. O! A może są jakieś miecze na dwudziesty. Czekaj, niech już, bo... Idę zobaczyć lepiej. Nieważne, ale pójdę lepiej zobaczyć. Okej. Mało złota, wiem, prześlę sobie więcej. Będzie git. Będziemy mogli wszystko. Jakiś lag. Jestem teraz u siebie w pokoju, więc trochę mi laguje, ale myślę, że nie będzie tak tego bardzo widać na filmiku. Pik ładny. Nie wiem. O, może halabardę kupić. Halabardę. Hmm. Dobra, kupimy. To wywalimy, okej. Nie kupujemy halabardy. No i git. W takim razie zobaczymy, bo halabarda bardziej mi się przyda na... Ale tarczę sobie jeszcze zostawię. Zobaczymy. Zobaczymy, najwyżej ją sprzedam. Mam jeszcze kasę na drugim koncie. Będzie git. Dzisiaj o, o godzinie osiemnastej będzie kolejny filmik pod nazwą... A ogólnie seria będzie nazywała się Margonem. Pierwsza krew. Yy, no.
No co jeszcze, co, co chcę dodać? Mogę do tego. To tak. Po pierwsze, seria będzie miała sto partów. Po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut odcinek. No. Tak. Tyle będzie miała odcinków, po tyle będzie trwać, bo ponieważ trzydzieści minut będę nagrywał, ale dopiero jak będę miał parę widzów. Tak, parę widzów i będziecie mieli takie odcinki właśnie. Takie odcinki będą, jak będę miał paręnaście widzów, żeby nie było. To ja też coś oczekuję. Nie, to jeszcze nie tu. Okej, to nie tu. <clears throat> No to tak, teraz mówię się na jeden temat. Dzisiaj będziemy przeżywać prawdziwe emocje, bo Barcelona podejmuje A C Milan. No. Zapraszam do oglądania tego meczu. Zapraszam serdecznie do oglądania właśnie tego meczu. Fajny. Myślę, że będą spore emocje, bo Barcelona przegrała w Milanie dwa zero, więc może być różnie. Może Barca przegrać albo wygrać, zobaczymy. Ale Messi daje nam nadzieję, bo właśnie strzela ostatnią bramę, a mówi się, że w ogóle tutaj chyba tak, tutaj lepiej. Którędy, którędy? Czekajcie, idę tędy. Tu może jakiś skręt jest. Tu, o tu chyba. Zaraz zobaczę. No. A teraz coś o Margonem. Gram wojem, ponieważ lubię wojowników, ma do, dobry atak, dobra profesja do P V P na mały level. Mi się podoba. Jeśli chodzi o profę, to jest według mnie dobra i na trzecie miejsce bym ją nawet dał. Ciekawe, po ile one będą mi brały H P. Wiem, że one są strasznie dobre. One naprawdę tyle dają expa, jeden, po jeden procent, ale strasznie są dobre. Gacki. Nie wiem, dlaczego one tak dużo chatają. On, to jakby, to, nie wiem, można to nazwać nawet elitą. Nie wiem, czy miksów starszy na odcinek. Ten odcinek będzie piętnastominutowy. Albo szesnaście.
Ale ciekawe H P. Postaram się wbić przy dziewiętnasty level. Będzie wtedy ok. Popatrzcie. Ten ma kilka levelów i bierze mi tylko dziesięć. Nie, to tylko takie dobre. No dobra. <clears throat> Ja tutaj tak gadam do siebie, nie do was. Dzisiaj będzie filmik, pije, który się będzie nazywał Margonem Pierwsza Krew. I to taki pierwszy odcinek, drugi dzisiaj nawet też będzie. Będziemy pili wła-, Władcę Krzewów, ale to nie na tym koncie. Na innym moim. Na MegaHivisionie. Yy, wszyscy się zgrupujemy. Eruś, Pan Pomidor, yy, Sir Roin. Yy, Sir Roin się z nami jeszcze. Berdon. I jeszcze chyba wszyscy. Też. No, exp idzie, exp, exp idzie tutaj na leciku. Po co ja go biłem, nie wiem. Pomyliłem się z Gackiem. Trochę nam jeszcze minut zostało. No bo dawno odcinków nie było, na to was serdecznie bardzo przepraszam. Brak czasu. Brak czasu ogólnie. Teraz już mam czas dla was wszystkich. Będą odcinki nawet codziennie. Po jednym, nawet po dwa. Dzisiaj będzie, będą dwa odcinki. Mam nadzieję, że go hitnę. Uff. No i będzie lepiej. Teraz jeszcze. Uleczę się. I level. Jej, level! Tak jest. Sorry, że zrobiłem małe cięcie. Niestety, bo musiałem zejść do taty. Na dół. Tak. No. Ale wracam już szybciutko. Wiecie co? Wydaje mi się, że halabarda jest na razie lepsza. Tak. Lepiej mi się z nią expi ogólnie. Gacki teraz już nie biorą mi tak dużo H P. Jak wtedy. Widzicie, mniej. Bo dużo, bo hitam ich szybciej. To można zauważyć. Unik. No.
Szybko wbiję dwudziesty level. O! Siema. Tylko. Miałem z nim kręcić film, ale no on, pan pomidor po prostu no rozwala system całkowicie. W ogóle nie chce nagrywać filmów, tylko expić sam. W ogóle nie chce za gościa służyć i tak dalej. Co odpisał? Dobra. Jeszcze. No, i na trzy hity. No właśnie, jeszcze mamy trochę czasu. Może jeszcze zrobię wcześniej cięcie, jak będzie gdzieś miał trochę expa. I wtedy byśmy się, i wtedy bym z powrotem wrócił, bym bił dwudziesty level plus zmianę stroju. Ja wtedy kawałek mapy. No nie. No ciekawe, gdzie jest pierwszy kawałek mapy. Abym teraz się nie uleczył. No spoko. Spoko. Ale mam nadzieję, że wejdzie na Skype'a o osiemnastej. Wtedy będziemy kręcić na E dwa. No i wtedy ma wejść. No tak musi. Musi wejść. Ja wbiję dzisiaj spokojnie dwudziesty trzeci nawet. Na wojowniczku. Szybko mi się expi ogólnie. O dwa procent. Idzie nawet. Będzie taki też na później po tej serii będzie o, będą takie odcinki z no, to exp maniaka. Ale niestety mi się nie wyświetla. Będą odcinki może z Pirwa. Prywa, przepraszam, nie z Pirwa, <laughs> Pirwa. Nie, <laughs> tak się śmieję. Będą na pewno z tego odcinki, o ile się dostanę na prywatny świat. Ale muszę mieć rep na plusie. Ja mam na razie plus dwa repa. Mam nadzieję, że nie padnę. Uhu. Będę musiał iść do miasta. Niestety. I może weźmiemy i pójdziemy od razu na demony. Tak będzie może naprawdę lepiej. Tylko dobiję tutaj do czterdziestu procent. Już widzimy, miksy mi się skończyły. Róże wystawię po trzydzieści ka. Na tym też zrobię. Czekajcie, tylko mu napiszę. Ale Władek to jest nasz wróg śmiertelny. Jest to elita druga, a mianowicie to Władca rzek. Nie mam miksa już. O, jeszcze kilka sobie i padam. Tu tego jeszcze może nawet nie ubiję już. No jeden procent nara. A to był pierwszy. jeden procent. Teraz padam, nara. To widzimy się po przerwie. Wtedy pójdę na demony. Widzimy się, jak będę na demonach. I będzie git. No to cześć. Za chwilę widzimy się za trzydzieści sekund. Siemano, witam was po przerwie, jestem już Eder. Niestety trochę przedłużył się ten czas, bo kłopot z internetem mnie dobił. No właśnie tak. Zbroję sobie będę musiał przesłać. Tutaj spokojnie, kasę sobie prześlę. Wszystko ok, miksy kupione, siedemdziesiąt osiem procent. siedemdziesiąt osiem procent. No i dwudziesty zmiana stroju i tak się będziemy właśnie cieszyć, że wreszcie zmieniamy strój, wbijamy ten okrągły level. Możemy sobie wpisać w pojemniku, że wi... <laughs> w pojemniku. No i jestem teraz na... Jestem teraz na demonach. Teraz powiedziałem cii. Dobra, jestem teraz na demonach. Ekspię tutaj sobie. Dobry exp. Dobry jest ten exp nawet. Szybko level mi leci. czterysta procent za jednego. O ile się nie mylę. trzysta za tego. I gdzieś z pięćset pójdzie mimo, albo czterysta za tego. Zaraz zobaczymy. trzysta osiemdziesiąt trzy no prawie. To chyba czterysta ileś idzie za tego dwudziestego szóstego levela. I zrobię dla was quest, który nie-, niektórym sprawia ogromne problemy, ponieważ, y, żywioły zostały przesunięte w inne miejsca i niektórzy nie umieją do nich dotrzeć. Ja wam w tym pomogę, pokażę jak, gdzie i kiedy. No. Prawie level.
Czekajcie. Witam was po prz-, no nie po przerwie, tylko po mówieniu czekaj, bo znowu musiałem iść. Chyba pójdę gdzie indziej nagrywać filmik. No kurde, no już przekroczyliśmy limit, który chciałem nagrać. No spoko, ale no, no level muszę wbić przy was, no i to będzie zmiana stroju. Ko-, koniec. To będzie zmiana właśnie stroju. Dzisiaj jeszcze odcinek będzie. Na pewno z Władcy Rzek. Teraz tego tylko ubiję. Tu i tego. No i dwudziesty. I teraz zmieniamy strój ładnie. Konfigurację. Moje postacie. Styler. No. Wchodzimy już. To na tyle. Ja was żegnam i zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania.